Święta, święta, wielka radość, wielka radość, święta, święta. Trzej królowie złoto, kadzidło, mirrę Chrystusowi podarowali. Wigilia, wspaniałe spotkanie, radosne spotkanie, na narodzenie Chrystusa czekanie. Boże Narodzenie, Bóg się rodzi, moc tuchleje, wspaniała nowina ziemię spowiła. Nowy rok, szampańska zabawa, bawmy się do rana. Wielkanoc, Wielkanoc, Chrystusa śmierć i zmartwychwstanie, powodzie, kataklizmy, wojny, nieszczęścia. Co się dzieje? Co się dzieje? Skąd na ziemi takie cierpienie?
Największe chrześcijańskie święta są wielkimi grzesznymi misteriami. Boże Narodzenie z kultem Boga Słońca powiązano. Popularna świąteczna choinka pogańskich narodowów, co głupsi chrześcijanie co roku Nowy Rok świętują. Przez nich sobie sprawy nie zdaje, że w ten sposób pogańskiemu Bogu Janusowi cześć oddaje.
Wielkanoc to hołd złożony Bogu Słońca, zaś jaja święcone to wielka kpina z nauk Chrystusa. Najzabawniej jest wtedy, gdy plugawi urzędnicy kradną pieniądze publiczne i na grzeszne święta przeznaczają złodziejsko wplątując Jehowę Boga. To dobrze, bardzo dobrze. Im więcej ścierwa ukradną, tym lepiej dla piekielnych sadystów. Chrześcijańskie grzeszne święta coraz liczniejsze tłumy gromadzą. Dla piekielnych sadystów to dobra nowina, wspaniała nowina, cudowna nowina. Dzięki chrześcijańskim grzesznym świętom coraz więcej grzeszników trafia do piekła. Ku wielkiej radości piekielnych sadystów.